Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, pytacie mnie w mailach albo na sygnalu na privie: Robert, po co podajesz te kupony za grube hajsy? Przecież to nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. Odpowiadam, jakiś czas temu już wam o tym mówiłem, ponieważ dziwię się, że ludzi przyciągają takie kupony i generalnie ludzie nie chcą się nauczyć sami wybierać kuponów, tylko wolą poczekać, aż ktoś poda. Domyślam się, że to też jest wątek psychologiczny tutaj, czyli wiadomo, że jak ja podam i nie wejdzie, no to zły Robert podał i nie weszło, a tak jest ciężko zaakceptować, że to sam wybrałem kupon i mi nie wszedł. Coś w tym pewnie jest u większości grających i dlatego lepiej wziąć od kogoś niż samemu. Ale ponieważ zrobiłem tak zwany research tych różnych kanałów na YouTubie i widzę, że absolutnie największą oglądalność mają właśnie takie podawanie kuponów. Do tego jeszcze dochodzi taka narracja pod tytułem, no musiałem wam to jakąś tabelkę odpalić, teraz pokazać. Gość podaje typy i mówi, słuchajcie, Carlise na miejscu tym, Barcelona na miejscu tym, Carlise słabe w domu, Barcelona mocne na wyjeździe, no to Barcelona wygrywa mecz. Często, gęsto, jak później przechodziłem tam dalej, te kupony nie w-, i tym ludziom nie wchodzą, no bo tak się niestety po tabelkach nie da wygrywać, o czym wie każdy, który dołączy do Akademii Gry, że gramy kompletnie inaczej i dlatego jeszcze jest jakaś grupa, jest duża grupa ludzi, która nie jest w Akademii Gry i ona tego nie rozumie i wydaje im się, że to jest wszystko, że to jest niemożliwe. No jak ktoś tam gdzieś w Akademii Gry może wygrywać na japońskiej drużynie dziewięćdziesiąt procent sezonu? Przecież to jest niemożliwe. Przecież to trzeba stanąć dzisiaj pod tablicą i zastanawiać się, czy wygra Barcelona, czy wygra Napoli. Jedni będą mówili, że Barca to jest Barca i wygra cztery zero, a drudzy powiedzą, dupa Jasiu, Barca nie wygra, bo jest słaba, wygra Napoli, a z kolei ktoś trzeci powie, słuchajcie, w tym meczu będzie remis. Tak się u bukmachera nie da wygrywać, bo to jest po prostu tak zwana zgaduj zgadula. Więc ja podaję te mecze, te typy, te kupony za grube hajsy tylko i wyłącznie po to, żeby przyciągnąć do tej Akademii Gry jak największą liczbę ludzi, a co za tym idzie, mam nadzieję, że coraz mniej osób będzie przegrywało w zakładach bukmacherskich. To jest mój cel numer jeden, bo wydaje mi się, że jak sami widzicie już na tej grupie Level Expert, no tydzień w tydzień można bez mała tworzyć prawie że identyczne kupony i wygrywać. Więc po co zachodzić w głowę, czy dzisiaj wygra Barcelona, czy Napoli? No to nie ma kompletnie żadnego, żadnego sensu. Ale oczywiście większość ludzi tak gra na tak zwaną tą zgaduj zgadulę i dlatego bukmacherzy zacierają rączki i cieszą się i mają się świetnie, bo dzisiaj znowu masa ludzi przegra na meczu Barcelona-Napoli i tyle w temacie. Więc mój cel jest od samego początku jasny, ja go mówię, tak zależy mi, żeby ściągnąć na ten kanał jak najwięcej ludzi, bo wiem, że Jakiś tam promil oczywiście tych tak zwanych nieudaczników życiowych będzie, oni będą wszystko negowali, będą oglądali, wiecie, te telewizje jakieś tam dziwne i będą żyli y, jakimiś tam, wiecie, że wszystko jest złe, system jest zły, wszyscy są źli dookoła, a oni biedni, nie mają szczęścia w życiu i dlatego im tam coś nie wychodzi. Niech oni sobie żyją, mają swój świat, my mamy swój świat. Pół gola widziałem, nie zwalnia wczoraj, znowu wszystkie mecze weszły, także lecimy, słuchajcie, po tym długim wstępie kupony za grube hajsy. Tym razem za takie grube nie będą, no bo ja też jakby nie jestem do końca, wiecie, science fiction i jak to się mówi, yy, kamikadze i, i nie będę, że tak powiem, puszczał tutaj kuponów na niskie ligi angielskie, gdzie wszystko zdarzyć się może po dwa tysiące. Nie ma to absolutnie żadnego sensu. Więc dzisiaj te stawki na niektóre kupony będą małe, ale może skorzystacie, cieszycie się, widzę, że mi piszecie na privie, na, nawet z Akademii Gry. Ludzie też robią kupony na bezczela i wygrywają, więc bawmy się. Te mecze oczywiście nie są przypadkowe. Słuchajcie, pierwszy kuponik, Carlisle, Barnsley, stawiam na Barnsley w meczu tutaj, zamiast tego meczu, zdradzę wam, miał być Portsmouth, ale nie mam na to czasu, możecie to sprawdzić. Szybko zobaczyłem w S T S-ie, że Portsmouth oferuje super ofertę, ten mecz w super ofercie z wyższym kursem, więc tak sobie pomyślałem, no wiadomo, co oni oferują w super ofercie, prawdopodobnie mecze, gdzie może być tak zwane kuku, czyli ja to Portsmouth sobie odpuściłem. Nie mówię, że oni nie wygrają, pewnie wygrają, ale skoro bookmacher daje, to wybrałem inny mecz i wrzuciłem tutaj Barnet. Także Barnsley, Barnet, dwa trzydzieści dwa kurs kuponu, dwieście pięćdziesiąt złotych stawka, pięćset dziesięć do wyjęcia. Kolejny kuponik, znowu niska stawka jak na te kupony za grube hajsy, ale to są znowu dziwne ligi, dzikie ligi w cudzysłowie, więc yy, wiecie. Wydad Casablanca powinna u siebie wygrać z Ittihad Tanger, a Mumbai City powinien ograć North East United. dwieście pięćdziesiąt do wygrania, czterysta czterdzieści osiem, kurs na kupon dwa zero cztery. Kolejny kuponik, to już pewnie znane Wam ekipy. I zobaczcie, i nagle Robercik gra Barcelona Napoli, ale <laughs> ja nie stawiam kompletnie, kto wygra ten mecz. Mnie to tak naprawdę w ogóle nie interesuje, kto ten mecz wygra. Ani jednym, ani drugim niestety nie kibicuję.
Barcelona Napoli, stawiam, że w tym meczu obie drużyny strzelą gola. Szkoda, ten kurs był bardzo, bardzo duży, koło gdzieś chyba dwóch nawet był i spadał. Szkoda, że dopiero teraz yy, zacząłem tworzyć te kupony, no ale trudno. Stawiam, że tu obie drużyny strzelą gola, jeden sześćdziesiąt trzy, Mamelodi wygra i Simba wygra, dwa siedemdziesiąt trzy, pięć słów na kupon, tysiąc dwieście jeden do wygrania. I ostatni kupon, czwarty na dzisiaj, na dzisiaj i trochę na jutro. Znowu ponawiam, Barcelona Napoli, obie drużyny strzelą gola, tak. I Dortmund P S V, obie drużyny strzelą gola, tak. dwa czterdzieści pięć, pięć stów na mecz do wygrania, tysiąc siedemdziesiąt osiem. Także to są, słuchajcie, te cztery kupony. Zobaczcie, tak one się prezentują. No i stawiam oczywiście, że z tych, pamiętajcie, tam nam jeszcze zostało Rangers na jednym kuponie do, do skończenia kuponiku. Mam nadzieję, że te Rangers bez problemu wygra. No i z tych kuponów, że też będzie zysk. A pytacie mnie, jak idzie te B T T S. Codziennie sobie, słuchajcie, sprawdzam. Ta wyszukiwareczka ruszy dokładnie dwunastego zero czwartego za równy miesiąc. Dajcie mi po prostu szansę, żebym mógł bez problemu do tego czasu wszystkich dodać do tej wyszukiwarki. I wczoraj był jeden meczyk. Wyszukiwarka pokazała, zobaczcie, co się stało. Bach, Almeria, Sevilla. Długo było jeden zero dla Almerii i sobie myślałem, kurczę, już może to nie wejdzie, ale wyłączyłem tego flash score'a. Później wstaję, patrzę, gdzieś tam w nocy sprawdziłem dwa dwa, mówię dzięki, zarobione jeden siedemdziesiąt trzy. Także będzie dobrze, skubiemy dziada na maksa, słuchajcie, mamy jedno życie, zbliżają się wakacje, fajnie by było gdzieś w fajne miejsce polecieć. Polecam, albo nie, nie będę mówił co polecam, bo później będziecie mieli do mnie pretensje. Byłem w zeszłym roku w pewnym kraju, wyszedłem z lotniska, słuchajcie, i było pięćdziesiąt dwa stopnie w słońcu. Masakracja. I pierwszy raz w życiu miałem coś takiego, jeszcze wam zdradzę, będziecie, wyśmiejecie mnie teraz, ale ja naprawdę nie jeżdżę, to nie jest tak, że ja co chwilę jestem w Australii czy gdzieś. Wszedłem do morza, tam po prostu zupa. Tak gorąca woda w morzu, że szybciutko wyszedłem i mówię, chyba już o tym kiedyś mówiłem. No dla mnie to był szok. Tak ciepłej wody w morzu nigdy wcześniej nie miałem. Ale to taki, wiecie, na marginesie. Wysokich wygranych, udanego dzionka, trzymajcie się, a ja biorę się za aktywację, bo dostałem znowu tyle maili, ludzie są tak niecierpliwi, że no muszę pedałować, nie mam wyjścia. Trzymajta się, strzałka, cześć, hej.